Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie z tej strony Miniu. No i likwidatorzy zaatakowali Battlefielda 2042. Właśnie przed chwilą pojawił się najnowszy patch, czy też najnowszy dodatek, można powiedzieć, to jest event właśnie w tej grze. Można go pobrać, ja już to zrobiłem, pograłem sobie chwilkę i mam już pierwsze przemyślenia na ten temat. Oczywiście nimi się z Wami podzielę, a co poza tym na start powiem Wam, co też ten event ze sobą przyniósł. Jeżeli materiał się Wam spodoba, nie zapomnijcie lajkować. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, także subskrybujcie. Zapraszam Was także na nasze streamy i dzisiaj wieczorkiem na pewno będziemy sobie ogrywać mocno ten nowy tryb. Taktyczny podbój. Nic innego jak dominacja, nic innego i można powiedzieć nic wielkiego, a jednak chyba troszkę namiesza i chyba troszkę pozmienia. Szczególnie dla tych, którzy lubią bardziej taktyczną i bardziej intensywną grę, nie martwiąc się o to, czy nie spadnie nam na głowę jakaś bomba z jednego z helikopterów, czy nie rozjedzie nas bolt, czy też nie stanie się coś, na co na polu bitwy nie mamy wpływu, ponieważ pierwsze moje przemyślenie i pierwsze odczucie: odzyskałem kontrolę albo odzyskuję kontrolę nad tym, co dzieje się na polu bitwy w Battlefieldzie 2042, ale po kolei. Co się pojawiło? Tak jak wspomnieliśmy, taktyczny podbój na 6 mapach. To nie są nowe mapy, tylko nowe layouty map. I teraz je Wam zaprezentuję na ekranie. Mamy tak: Port Arica, Rozłam, Kaspijska granica, Wrakowisko, Odnowa i Porzucony. Więc fajnie, że nie jest to jedna czy dwie mapy, tylko 6, więc jest troszkę, powiedzmy, rotacji. Będzie na czym pograć oczywiście, jeżeli nie będziemy mieli takiego pecha, że nam kolejne serwery będą losować ciągle tą samą, ale to jest temat na zupełnie inną dyskusję. Co poza samymi mapami? Otóż, moi drodzy, sporo dodatków wizualnych, czyli sporo tych kosmetycznych rzeczy. Część z nich jest darmowych, część z nich można odblokować poprzez nowe misje i nagrody, a część z nich można sobie kupić. Za darmo dostajemy na start do Akacza dosyć fajną skórkę, tą tematyczną, taką powiedzmy biało-czerwoną. Poza tym będzie można odblokować 4 dodatkowe kosmetyki, które zdobywamy, z tego co rozumiem, z tego co jest napisane, poprzez zdobywanie baretek w podboju taktycznym. Ja nie wiem, czy to będą jakieś specjalne baretki, czy jakiekolwiek baretki, które będziemy zdobywać w podboju taktycznym, do tego się zaliczają. Z tych partii, co do tej pory widziałem, nie było żadnej specjalnej nowej baretki, więc zakładam, że są to dowolne baretki. I tak, za 10 baretek dostaniemy epickie tło karty gracza tarcza, za 30 baretek epicka skórka na broń AM40 kaliber kinetyczny, za 60 baretek epicki zestaw ekipa do demolki dla dozera i za 100 baretek legendarna skórka na pojazd M1A5 koń trojański. Moi drodzy, poza tym w sklepie mamy sporo tych nowych zestawów i sporo nowych skórek do kupienia za tą, nazwijmy to, battlefieldową kasę. No i można powiedzieć tyle. Czy tyle, czy aż tyle, czy pozostaje pewien niedosyt. Moi drodzy, ja chciałbym wrócić do materiału, który nagrałem tak ponad pół roku temu, gdzie powiedziałem: Jasno do DICE. Moi drodzy, nie kombinujcie za dużo. Macie portal, posadźcie trzech deweloperów, trzech jakichś gości od grafiki, naróbcie tych skórek i w cholerę różnych kosmetycznych rzeczy, które będziecie dawać w ramach takich eventów, które będziecie tworzyć na mapach czy trybach, nawet kosmicznie powymyślanych, używając właśnie do tego portalu, bo sami znacie najlepiej to narzędzie. I co też zrobili? Dokładnie to, co powiedziałem. Więc fajnie, DICE, że oglądacie <laughs> moje filmy, fajnie, że sugerujecie się tym, co mówi do was społeczność, a teraz już na poważnie. Moi drodzy, ten tryb naprawdę daje takie flashbacki z przeszłości. Wiecie dobrze, ci, którzy są ze mną nie od dziś, że ja sporo grałem dominacji, bardzo dużo grałem dominacji, ponieważ na dominacji robiliśmy wszystkie odcinki strzelnicy, to po pierwsze, a było ich ponad 100, dobrze ponad 100, może ktoś policzyć, ile ich było i wrzucić tą informację w komentarzach. Poza tym na dominacji rozgrywane było większość meczy klanowych 5 na 5, moi drodzy. I jak grałem sobie dzisiaj i też nawet zauważyłem, że kilka osób z mojego starego klanu, starsi panowie, dołączyło do rozgrywki, od razu dało się poczuć ten vibe, troszkę emocji, troszkę na pewno bardziej taktycznego podejścia, troszkę zwolnienia tempa rozgrywki, czyli sam gameplay utrzymuje, że tak powiem, tempo Battlefielda 2042, movement, mechanika, wszystkie gadżety, wszystko. Ale podejście do tego, jak my z tego korzystamy, jest całkowicie inne, ponieważ to, jaki my mamy wpływ na finalny wynik tej rozgrywki, jest diametralnie inny. Grając 8 na 8, no ile to jest? 12%, tak naokoło licząc, stanowimy siły naszego zespołu. Poza tym jest jeszcze inna rzecz. Zwróćcie uwagę, w górnym prawym rogu mamy informację o tym, kto jest asem w tym momencie. Nie wiem, dlaczego nie zrobili polskiego tłumaczenia, ale mniejsza o to, wybaczymy im to, może się kiedyś pojawi. Ja mam zresztą polską wersję gry, więc tego bym się spodziewał. No ale mamy informację o tym, kto jest tak zwanym asem, czyli kto najlepiej sobie, z tego co rozumiem, radzi w tej rozgrywce i chyba nie jest to tylko liczba zabójstw, ale jest to liczba ogólnie zdobytych punktów, czyli możemy tak naprawdę przejmować flagi i nie mieć za dużo zabić, a nadal będziemy mogli być asem. Czy to będzie miało przełożenie na jakiś ranking, czy to będzie miało przełożenie na jakieś dodatkowe nagrody, czy to będzie miało przełożenie na cokolwiek poza tą konkretną rozgrywką i jest to taki kolejny bodziec do tego, żeby się starać, nie wiem, ale pomysł mi się podoba indywidualnie, ponieważ fajnie było widzieć tam napis MRminiu, akurat w tej grze fajnie mi poszło. Moi drodzy, co poza tym? Współpraca pomiędzy zespołem zdecydowanie widać, że lepsza. Być może jest to związane z samym trybem, być może jest to związane, że na dodatki i na wszelkiego rodzaju DLC czy jakikolwiek nowy content czekają raczej ci gracze, którzy są bardzo oddani danej grze, w tym przypadku Battlefieldowi, i to pierwsi oni się logują, więc miałem przyjemność grać właśnie z takimi graczami, którzy lepiej ogarniają, lepiej grają, a być może jest to jakby połączenie tych dwóch rzeczy, czyli sama rozgrywka i sama ta konieczność współpracy jakby wymusza, albo może nawet nie wymusza, tylko kieruje nas w stronę właśnie takiego bardziej zespołowego podejścia.
Bardzo fajne jest też to, że moim zdaniem przynajmniej w tych obszarach, na których będą te małe mapy, poznamy topografię o wiele lepiej. Tu jak grałem na tym wrakowisku, to jest chyba punkt A na podboju, ja tutaj byłem może z 5 razy. Tak naprawdę więcej razy tutaj byłem grając w Hazard Zona, bo tutaj często lądują kapsuły, ale ten rejon, ta cała strefa jest nawet fajna, albo nawet bardzo fajna, moi drodzy, i wiele taktycznych podejść, wiele taktycznych przejść, wiele takich niuansów, które unika w grze na dużej skali, którą mamy w podboju, nawet na 64 graczy, nie wspominając o 128, tutaj naprawdę daje się mocno odczuć i ta ilość detali, która jest akurat w tej sferze, jest bardzo istotna. Więc moi drodzy, ja dzisiaj doświadczyłem czegoś całkowicie innego w Battlefieldzie 2042. Ja dzisiaj doznałem i zobaczyłem coś, czego do tej pory mi na pewno brakowało. Nie wiem, prawdę mówiąc, jakie będzie miało to przełożenie na ogół, że tak powiem, społeczności. Być może przekona troszkę tych fanów, którym właśnie brakowało tego takiego bardziej zaciętego podejścia do gry. Nie wiem, czy przekona tych bardzo hardkorowych, którzy jednak szukali tam prawdziwego Battlefielda w Battlefieldzie 2042, cokolwiek miałoby to oznaczać. Pewnie nie. Czy przyciągnie nowych? Skórki są ciekawe, kosmetyki są ciekawe. Historii mi troszkę więcej brakuje tutaj, bo mamy tą pierwszą informację o likwidatorach, ale nic więcej na razie za tym nie idzie. Czy to będzie budowane w jakąś dłuższą narrację, to zobaczymy z czasem. Moi drodzy, jeszcze taka jedna techniczna uwaga. Jeżeli zagracie sobie pierwszy mecz po wyskoczeniu takiego info, są likwidatorzy, jest nowy tryb i będziecie się zastanawiać w menu potem, gdzie mi ten tryb zniknął, ponieważ on niestety nie jest w głównym menu, być może się pojawi, nie wiem, w kolejnym jakimś patchu albo szybko to dodadzą, zmienią to menu, nie wiem, czy są w stanie zrobić to tak ad hoc. Niestety nie ma tego trybu w głównym menu, tylko trzeba wejść w portal i tam będziecie mieli na pierwszym miejscu właśnie ten tryb tego taktycznego podboju, więc to moim zdaniem takie troszkę niedopatrzenie. Jeżeli chcemy coś promować, to powinno to być raczej na ekranie głównym, w głównym menu, ale to pewnie będą w stanie szybko zmienić. A więc moi drodzy, moje odczucia są bardzo pozytywne co do samego trybu, takie powiedzmy neutralne co do samego konceptu, czyli tych likwidatorów i tego wszystkiego, co ma się z tym dziać, ponieważ za dużo tych informacji nie mamy i trochę brakuje mi też informacji o tym, co to znaczy, że ktoś jest asem w danej rundzie, czy to ma jakieś przełożenie, troszkę niejasna informacja odnośnie tego, jakiego rodzaju baretki mamy zdobywać, czy dowolne, czy też nie. No i moi drodzy, jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądać w drugim tygodniu, jak się będzie grało na tych mapach 16 na 16, bo tam już troszkę pewnie mniej taktycznie będzie, a będzie troszkę więcej strzelania, ale to nie oznacza, że będzie źle. Polecam Wam spróbować samemu, jak to wygląda. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, co na ten temat sądzicie. No i widzimy się na wieczornym streamie, gdzie mocno będziemy sobie ogrywać taktyczny podbój, a ja już odmeldowuję się i do następnego razu z tej strony, jak zawsze mówił do Was Miniu.